Cześć, witam Was na moim amatorsko-informacyjnym kanale. Jak wiecie, jestem w tej chwili na rehabilitacji, dochodzę do siebie i postanowiłem przejść na taką dietę pudełkową. W związku z tym, że mój wnuk ma taką dietę, on jest akurat na diecie keto, ja postanowiłem z tej samej firmy skorzystać z innej diety. Korzystałem już z diety wege, teraz jestem na diecie fitness. I tu Wam pokażę, to jest taka torba. Tutaj na dole pisze dietazwycięstwa.pl. Można sobie wejść na stronę i tam są różne diety. Jest dieta wege, ja w tej chwili jestem na diecie fitness. Jest jeszcze dieta classic. Jest to 5 posiłków plus obiad, dlatego że ja zamawiam dla siebie i dla żony. Zamawiać dwa takie zestawy to jest za dużo, więc tak dla nas, dla dwóch osób, czyli dla mnie, dla żony, 5 posiłków, czyli śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek, kolacja i drugi obiad, to jest wystarczająco dla dwóch osób. Jak wiem, na moim kanale jest dużo osób właśnie w moim wieku, czyli już tak zbliżających się do 60, po 60. Dzieci nasze już, jak to się mówi, poszły na swoje i jeżeli dwie osoby takie są w domu, można z takiej diety sobie skorzystać. Za chwilę pokażę Wam mniej więcej, co w takiej diecie jest, bo dzisiaj jest poniedziałek, a w niedzielę przywozi pan pierwszy zestaw na poniedziałek. Codziennie od godziny 18 do 20 jest przywożona taka torba z posiłkami pod drzwi. W niedzielę zawsze jest troszkę szybciej, nie wiem, może on tam, żeby szybciej sobie to rozwieźć, i w niedzielę przywozi na poniedziałek. Pokażę Wam, co jest na poniedziałek, jakie jedzenie. Tam jest taka przebitka, trochę kolor mi zeszedł na czerwony, bo wiadomo, przy świetle nagrywałem i tak to trochę się odbija. Potem powiem, jaka jest cena na tydzień i sami zdecydujecie, czy warto, czy nie warto. Moim zdaniem na dwie osoby taki zestaw pudełkowy jedzenia na tydzień opłaca się.
Tym bardziej, że jest to jedzenie takie zbilansowane. To znaczy są pewne rzeczy tak dobrane, żebyśmy nie pomyśleli, że jedno z drugim nie pasuje. Na przykład dzisiaj na śniadanie była taka pasta marchewkowa, plus do tego chlebek, plus do tego ogórki, papryka. Wiadomo, żeby takie danie sobie przygotować, trzeba kupić jedną paprykę, jeden ogórek, prawda, zrobić pastę tam z tej marchewki i tak dalej. A tu mamy gotowe. Każda porcja jest, to później będziecie widzieć w takim pudełeczku i na każdym daniu piszę, jakie jest danie i czy jemy to, spożywamy na ciepło czy na zimno. Albo dać sobie to na przykład na patelnię, podgrzać sobie to na patelni. Na przykład dzisiaj na kolację jest gulasz węgierski, więc można sobie go dać na patelnię i podgrzać. Także to taka nowość. Jeszcze raz pokażę torbę. Dieta zwycięstwa. Oczywiście ja tu nie reklamuję żadnej firmy, bo możecie sobie wybrać w internecie różne firmy. Są w różnych cenach. Ja teraz pokażę taki przykładowy zestaw, jaki dostałem na poniedziałek, a potem porozmawiamy o cenie. Także jeśli Was to interesuje, to zostańcie do końca. A teraz pokażę Wam, jaki zestaw jest przykładowy na poniedziałek.
Jak widzieliście, jest to zestaw pięcioposiłkowy, czyli śniadanie, drugie śniadanie, podwieczorek, kolacja i dodatkowo mam tutaj drugi obiad. I teraz można sobie to przestawiać, na przykład na poniedziałek, na drugie śniadanie były tam takie ciasteczka, więc to na przykład żona sobie wzięła na śniadanie do pracy. Moja żona na przykład nie za bardzo przepada za mięsem, więc dzisiaj na przykład dwa obiady są dla mnie. I tutaj można sobie to przekładać, to znaczy na przykład podwieczorek, a czasami jest duży podwieczorek, można sobie go przesunąć na kolację i podzielić się na dwie osoby, na przykład z kolacją. Tak samo drugie śniadanie czasami jest tak obfite, że można sobie je przesunąć, te drugie śniadanie też na przykład na kolację, czy na podwieczorek, oczywiście jak to woli. I teraz przejdźmy do ceny na zamówiony zestaw. Za ten zestaw, który ja zamawiam, płacę 430 zł na tydzień, czyli posiłek mam poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i sobota. Niedzielę już trzeba sobie zorganizować samemu. Ewentualnie można sobie też domówić, żeby była też i niedziela. Ale te 6 dni mi wystarczą. Także 430 zł na tydzień. Policzcie sobie to razy 4 przez cały miesiąc. I teraz, czy więcej wydacie na jedzenie w ciągu miesiąca, czy mniej, czy Wam to się opłaca, czy nie. Mi na przykład z żoną, czyli na dwie osoby, ten zestaw odpowiada. Tym bardziej, że tak jak ja tu już mówiłem i powtórzę, w tych Zestawach, czy podwieczorek, czy kolacja, czy śniadanie, czy drugie śniadanie, są takie dobrane owoce, warzywa, żebyśmy nie pomyśleli, że na przykład na śniadanie jest na przykład jakaś tam owsianka, do tego jakieś są na przykład orzechy czy daktyle. Byśmy nawet takich rzeczy nie pomieszali, że to razem można zjeść i daje to ileś tam kalorii. Bo na każdym pudełku jest napisane, jak widzieliście, ile dany zestaw ma kalorii. Te kalorie sobie można zwiększyć, bo można sobie zamówić 1800 kalorii, 2000 kalorii, w zależności to się stosuje od wagi. 1500, które na przykład ja zamawiam. Ja zamawiam, ja tutaj sprawdzę. 1500, tak, ja zamawiam 1500 kalorii. Siedziba tutaj jest w Gliwicach i 1500 kalorii to wystarcza. Wiadomo, jak tam na przykład jest w śniadaniu, czy w kolacji, czasami jest pasta hummus, czy jakaś inna pasta, tej pasty jest troszeczkę więcej, no to wiadomo, wtedy można sobie na przykład tam kawałeczek chleba sobie dobrać, żeby nie jeść samej takiej pasty. Albo czasami jest taka pasta jajeczna, przyprawiona odpowiednio z takimi tam ziołami i tak dalej. I wtedy tego chleba może być mniej, można sobie tam kawałeczek dobrać, żeby to nie jeść samego. Wziąłem sobie tą firmę, bo tą firmę stosuje moja córka dla mojego wnuka i pomyślałem, że tak się troszkę do nich dopnę. I ona ma też zniżkę właśnie, tak jak tutaj widzieliście na zdjęciu, 18 czy 16% jest zniżki za to, że wzięłam je do siebie, ale teraz jest, jak widać tutaj jest promocja letnia i też jest 18% zniżki. W takich zestawach oczywiście można sobie dobierać i na stronie można menu sobie też układać samemu. Jak ktoś nie chce konkretnego menu, które jest dopasowane, można sobie to tam odpowiednio przekładać, zmieniać w zależności kto co chce. Można tak, tutaj ja sobie dobrałem obiad, można dobrać sobie też inny posiłek. Także na razie tyle z mojej strony. Życzę smacznego, jeśli ktoś się zdecyduje. I tak jak mówię, ten zestaw, który ja mam, to jest zestaw dla dwóch osób.